Dawno, dawno temu żyła księżniczka, która zakochała się w pięknej porcelanie. Wyobraźcie sobie dawną krainę, gdzie rzemiosło splatało się z magią każdego dnia. W tym świecie mieszkała dziewczyna, księżniczka, która była zauroczona najprostszymi, ale najpiękniejszymi rzeczami. Ich delikatnością, kruchością, po prostu pięknem. Pewnego dnia zauważyła w oknie warsztatu błyszczącą filiżankę. Jej kształty wydawały się niemal przeniknięte duszą, jakby porcelana zaczęła opowiadać historię. I tak zaczęła się wielka życiowa miłość księżniczki do porcelany. Księżniczka, zaintrygowana tajemną sztuką, postanowiła odkryć, co sprawia, że te kruche naczynia były tak wyjątkowe. Odwiedzając wieczorem warsztat, była świadkiem procesu, który wydawał się niemal alchemiczny. Porcelana stała się dla niej więcej niż tylko pięknymi przedmiotami. Zobaczyła w niej odbicie ludzkiej delikatności, każdy ozdobny wzór, każda ręcznie malowana róża wydawały się opowiadać historię. Stopniowo zaczęła kolekcjonować filiżanki, dzbanki i talerze. Historia ta ma swoje przesłanie. Księżniczka marzyła, aby piękno porcelany nie przeszło w zapomnienie. Zdecydowała się, że kolekcja, którą tworzyła latami, stanie się jej dziedzictwem i zostanie przekazana następnym pokoleniom. Każdy, kto ją oglądał, odnosił wrażenie, jakby zanurzał się w świat pełen ciepła i miłości. Czy czujecie nostalgię za światem pełnym magii i kunsztu? Zainspirujcie się historią księżniczki. Postarajcie się dostrzegać takie małe cuda wokół siebie. Może też odkryjecie w sobie pasję, jak nasza księżniczka.